Na spotkaniu omówimy pojęcia, które na co dzień budzą wiele pytań wśród przedsiębiorców. Co to jest instalacja, korzystanie ze środowiska i jak zakład może na nie oddziaływać. Omówimy obowiązki sprawozdawcze w podziale na poszczególne komponenty. Co to jest emitor? Co to jest emisja zorganizowana? Przybliżymy instrukcję obsługi B D O oraz przypomnimy zobowiązania wynikające z usług wodnych.
Szanowni Państwo, w kontekście korzystania ze środowiska i obowiązków, jakie na Państwu spoczywają, przypomnimy terminy, w jakich należy składać sprawozdania i raporty. Opowiemy również o pomiarach emisji, które Państwo musicie wykonywać i z czego one wynikają. Dowiecie się Państwo także, w jaki sposób odpowiednio magazynować odpady, jak je opisywać, skąd wiedzieć, jakie pojemniki do tych odpadów powinniśmy zastosować. Wspomnimy również kilka słów na temat tego, czym różnią się ścieki od wód. Wszystko to na naszym webinarze dwudziestego drugiego maja o godzinie dziesiątej. Serdecznie zapraszam.